Cześć! Dziś sprawdzimy, jak nagrywa nowy wideorejestrator od blackvue D R dziewięćset X dwa C H cztery K U H D. Ale żeby nie było nudno, zastanowimy się, czy za podobne pieniądze nie lepiej kupić dwukanałowy D R siedemset pięćdziesiąt, co prawda Full H D, ale z wbudowanym modułem L T E. Zapraszam. Od razu powiem, że D R siedemset pięćdziesiąt L T E ma już swój materiał na naszym kanale i link zamieściłem poniżej i odnośnik gdzieś tutaj. Zresztą o poprzedniku dziewięćset X również jest materiał na naszym kanale i link również jest poniżej. To jak już wszystko sobie wyjaśniliśmy i odesłałem Was do in-, innych materiałów, została Was tu pewnie tylko garstka, możemy sobie spokojnie omówić różnicę między X-em a S-em. Względem S-a zmieniono pudełko na jakieś takie bardziej eko, ale spokojnie, kabel zasilający znajdziecie, a nawet dwa, czyli taka wersja pod zapalniczkę i wersja pod bezpieczniki. Po drugie, wbudowano w obudowę, mm, złącze mikro U S B, e, które umożliwi teraz podłączenie zewnętrznego modułu L T E. I po trzecie, wbudowano do środka taki adapter zasilania, czyli funkcję modułu Power Magic Pro. O ile te dwie pierwsze nowości jakby nie są dla mnie dosyć istotne, o tyle ta trzecia jest naprawdę bardzo przydatna. Chodzi o to, że jak chcecie podłączyć, e, zasilanie takiej kamery na stałe pod bezpieczniki na przykład, a teraz jest to właśnie proste za sprawą tego dodatkowego kabla, no to możecie się martwić o to, że taka kamerka rozładuje Wam akumulator. No to teraz nie trzeba się o to martwić, ponieważ wbudowany adapter zasilania umożliwia ustawienie, przy jakim poziomie napięcia na akumulatorze wyłączyć kamerce zasilanie, żeby ona do końca tego akumulatora nie rozładowała. O tyle to jest fajne, że opcja ta działa zarówno, zarówno dla napięć dwanaście woltów, jak i dla napięć dwadzieścia cztery wolty, czyli w samochodach osobowych i ciężarowych.
Funkcjonalność jest przydatna, kiedy używamy trybu parkingowego. Rozumiem, że wszyscy wiemy, co to jest tryb parkingowy. Chodzi o to, że kamera może nagrywać zdarzenia czy szkody parkingowe, kiedy samochód jest zaparkowany. BlackVue ma całkiem sporo ustawień. Możemy sobie ustawić na przykład czułość wykrywania ruchu, czułość wykrywania wstrząsu, czy tryb nagrywania poklatkowego. Słowem, kamera daje radę, prócz wspomnianego akumulatora w samochodzie. Dlatego pozostaje pytanie z początku filmu. Którą kamerę warto wybrać? Czy D R siedemset pięćdziesiąt L T E, czy D R dziewięćset X? Obie kamery kosztują podobnie. Dziś w listopadzie dwa tysiące dwudziestego dzieli je raptem osiemdziesiąt złotych.
Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta i już czuję swoją niemoc, jak będę o to pytany. Co wiemy na pewno, D R dziewięćset X dysponuje większym kątem widzenia, który wynosi sto trzydzieści sześć stopni względem siedemset pięćdziesiąt, która dysponuje kątem stu szesnastu stopni. Co ważne, zawsze jak porównywałem ident-, kamery, które dysponowały identycznym, y, sensorem, ale różnymi kątami widzenia, to obraz z kamery o większym kącie zawsze był mniej szczegółowy. Ale tu dziewięćset z rozdzielczością cztery K bije na głowę siedemset pięćdziesiąt z rozdzielczością Full H D w ciągu dnia. Tyle, że nie zobaczysz tego zestawiając nagrań bez powiększenia. Dopiero po zbliżeniu, dużym zbliżeniu widać różnicę. Ogromną różnicę. Czy to jest przydatne? Raczej rzadko, o ile nie chcemy rozpoznawać typu czcionki. Ale mogą być sytuacje, gdzie sprawca czy jakiś konkretny szczegół jest oddalony i potrzeba coś znacznie powiększyć. Niestety nie ma nic za darmo. Większa rozdzielczość to mniejsze piksele na matrycy, a mniejsze piksele na matrycy to mniej światła przypadającego na każdy z nich. I nocą szala przechyla się na korzyść D R siedemset pięćdziesiąt L T E. Jak widać, to nie jest delikatna różnica. To jest znacząca różnica, która może wielu zniechęcić do zakupu nowego D R dziewięćset X. Ale z kolei myli się ten, kto uważa, że X cztery K w całości przegrywa nocną konkurencję. Wystarczy wyjechać na oświetlone latarniami ulice, aby przekonać się, że w wielu okolicznościach to właśnie znów D R dziewięćset X wyłapuje więcej szczegółów na tablicach rejestracyjnych. No i który wybierasz? Z różnic należy jeszcze wyszczególnić trzydzieści klatek na sekundę przy cztery K w D R dziewięćset X kontra sześćdziesiąt klatek na sekundę w Full H D w D R siedemset pięćdziesiąt oraz to, że dziewięćset X dysponuje nowszym kodekiem H dwieście sześćdziesiąt pięć względem starszego H dwieście sześćdziesiąt cztery w siedemset pięćdziesiąt C L T E. To powoduje, że pliki w rozdzielczości cztery K ważą podobnie i zajmują podobną ilość miejsca na karcie pamięci. No i to, o czym już wspomniałem. W siedemset pięćdziesiątce mamy wbudowany moduł L T E umożliwiający łatwą obsługę usług chmurowych, a w dziewięćsetce moduł zasilania zabezpieczający akumulator.
Też mieliście wrażenie, że ja czytałem z kartki? A te windy jeździły jak szalone? A czy D R dziewięćset X ma jakieś wady? Tak, ma. Cena. Cena jest wadą. Sam uchwyt do tej kamery potrafi kosztować sto pięćdziesiąt złotych. Przewód zasilający to około sto złotych. A kamera? Ja tego nie powiem. Ale czy ma ona konkurencję z takimi usługami chmurowymi? Ja nie znam. Muszę się przyznać, że materiał był sponsorowany. W tym sensie, że kamerę otrzymałem za darmo od swojego dostawcy. Ale starałem się uczciwie tutaj powiedzieć o jej właściwościach, tak żeby nie było za dużo cukru, wazeliny. Po te inne kamery zapraszam na sklep hadron kropka p l. Film oczywiście polubcie, kanał zasubskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych. Tymczasem to wszystko. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć!
Już?